O rany! Która jest dzisiaj? Przecież ja nie jestem przygotowana do szkoły! Ja jutro idę do szkoły, a nic nie mam spakowanego! O rany, muszę sobie wybrać ubrania do szkoły i muszę spakować tornister. Szybko!
Kalina, nie histeryzuj, mamy jeszcze czas. No dobra, pomogę ci. Cześć, witajcie na kanale Świat Matyldy. Już się powoli kończą wakacje i trzeba się przygotowywać do szkoły. Ja w tym roku idę do 8 klasy, a Kala do...
Pierwszej.
Kala się już nie może doczekać, naprawdę jest bardzo szczęśliwa, że idzie do pierwszej klasy. Mamy już kupioną całą wyprawkę do szkoły, tylko trzeba ją jeszcze podpisać.
Zobaczcie, ja dzisiaj się pakuję do tornistra, w którym jutro idę do szkoły. Patrzcie, jaki on jest ładny, fioletowy, w moim ulubionym kolorze. Pióra i zobaczcie, jaki on jest zmieniający.
Kalusia tutaj ma takiego ślicznego pompona, ma dużo bardzo miejsca i nawet może schować rzeczy do szkoły i na przykład swojego misia, czy cokolwiek, co by chciała.
Mojego szczęśliwego misia. Tutaj będę nosiła swojego szczęśliwego misia.
To ty masz szczęśliwego misia?
Tak, można nosić szczęśliwe misie w szkole.
Szkoda, że ja do 8 klasy nie mogłem, ale w sumie to też by było trochę dziwne, gdybym przyszła ze szczęśliwym misiem. Ale i tak szkoda. Jak się nazywa ten twój szczęśliwy miś?
Oczywiście Gilda.
Ja pierdzielę.
No to zaczynamy. Tutaj mam zeszyt i on będzie do jakiejś lekcji, ale jeszcze nie wiem jakiej.
No to zobaczmy. Jak linia, no to chyba do języka polskiego. Przykleimy i podpiszemy, do kogo ten zeszyt należy. Czyli do kogo? Do Karyny.
Kalinki.
Zobaczcie, jakie te żółwiki są ładne. No, takie nawet bym mogła mieć w 8 klasie.
Co robicie, dziewczynki?
Opisujemy zeszyty Kalinki do szkoły.
Matyldzia, a ty już masz spakowane książki i zeszyty do ósmej klasy?
Nie, mamo, daj spokój. Ja mam jeszcze czas.
Dziewczyny, mam przygotowany dla Was challenge. Będzie to ostatni challenge tornistrowo-plecakowy. Co Wy na to?
Okej.
No.
Tym razem ja go wymyśliłam i mam nadzieję, że trochę Was rozweseli przed pójściem do szkoły. To co? Podejmujecie wyzwanie?
No.
Tak.
Dobra dziewczyny, żeby to Wasze przygotowanie do szkoły było bardziej zabawne, mam dla Was challenge.
No.
Tornister Kalinki, jak widzicie, ma dużo fantastycznych funkcji i nadaje się do tego challenge'u idealnie. Tym razem specjalnie przygotowałam dla Was challenge, o którym nic wcześniej nie wiedziałyście. Będzie polegał na tym, że wrzucę Wam do tornistra różnego rodzaju przedmioty, które są częścią wyprawki pierwszoklasisty, ale też przydadzą się w ósmej klasie. A Wy będziecie musiały odgadnąć, co to są za przedmioty. Dlatego macie na głowie te śmieszne, <laughs> no mam nadzieję, śmieszne macie na głowie te opaski, które za chwileczkę
Tam chyba damy radę.
Będą na naszych oczach.
będą na Waszych oczach. To co, dziewczyny? Spróbujemy?
Dobra.
Tak.
Kto zaczyna, dziewczyny?
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień.
Kalinka zaczyna. Wkładasz ręce do tornistra i sprawdzasz, co to może być.
To może jest strugaczka?
O! <laughs> Szybciutko!
Bo ja
<laughs> Brawo!
tak czuję, że to była kółko. Pamiętam, że była kółkowata ona.
Kółkowata?
Tak.
Dobra. Czyli 1-0 dla Kalinki. Teraz czas na Matyldę.
Tak. Nam czas start.
Jest pusto? Dobra, to ja wkładam.
No, jest.
Patrz, sprawdzaj, żeby nie podglądała.
O matko! No patrzy. Oh my god.
Nie dotykaj mi.
Teraz, Matyldzia, kolej na ciebie. Jesteś gotowa?
Ale gdzie mam wsadzić?
No wsadzasz ręce do tornistra.
No tu, wiesz co, chyba mam zakryte oczy.
Wstań sobie, to będzie ci łatwiej. Co to może być?
Co to jest? Czy to się otwiera, czy nie?
Co to może być?
Śniadaniówka.
Tak!
Tak!
Brawo! Matyldziu, ta śniadaniówka jest dla ciebie. Żebyś nie nosiła, czego, Kalinko? Kanapek w woreczku.
Z pleśnią.
Tak, spleśniałek jak w ostatnim challenge'u.
No.
Przyda się.
Jezu, ja wiem, co to jest. To jest mój miś.
To jest twój szczęśliwy misiu, tak?
Tak.
I jego będziesz chowała w tornistrze? A gdzie jest jego miejsce, to już go schowajmy.
Tak. Może on będzie tutaj.
Chcesz, żeby wyglądał? No on nawet pasuje. Taki różowiutki do naszego fioletowego tornistra. Pasuje?
No.
2-1, czas na Matyldę.
Dobra.
Dobra, to mogę spakować?
Tak, już ci zaraz dam. Spakuj.
Muszę jedno
Nie.
Uwaga, Matylda, jesteś gotowa?
Tak.
Wsadzaj tu rękę, no.
I to jest...
Mhm.
Ty to czujesz? Zimne to jest?
To jest jabłko.
Tak.
<laughs> I co, Kalcia, dobre?
Mhm.
Nie kwaśne? Dobra, to teraz zasłoń sobie oczy, bo już kolej na ciebie teraz. Daj jabłko, ja zabiorę.
Nie.
Nie? Będziesz jadła? Nie wolno podglądać.
Ale już jest? Ale już jest?
Już jest.
Ja się tego boję, to jest karaluch, ja nic nie czuję. Pusto jest, ja czuję powietrze.
No, tam masz dużo przegródek, szukaj. Masz?
O, tak mam. Ja wiem, co to jest! To jest plastelina!
Dobra, a teraz jeszcze, jak powiesz, jaki to jest kolor plasteliny, to wtedy zaliczę ci punkt.
Zielony?
Musisz wysoko miej rękę, wysoko.
Jaki? Jaki to może być <laughs> kolor plasteliny, co?
Różowy?
Wcześniej powiedziałaś zielony. No niestety. Niestety, zobacz. Czerwony! Niestety, Kalincia, nie zdobywasz punktu. Ostatni przedmiot w tornistrze. Kalinka wrzuciła.
Ona to tego nie zgadnie.
Nie zgadnie. Będzie mieć utrudnione zadanie, bo może zgadnie, co to jest, ale co to może być? Co to może być?
Nie wiem, czy jakby to było coś od okna.
Od czego?
Od okna.
Od okna? No coś ty.
Ale czemu on ma tutaj takie coś takiego, nie?
No co to może być? Pamiętaj, że jest to wyposażenie pierwszoklasisty.
No to...
No.
O, to jest linijka.
Dobra, ale to nie jest koniec jeszcze. Zamknij.
Ale wiecie dlaczego? Ponieważ tutaj ma.
Ile centymetrów ma ta linijka?
Policzę sobie na luziku. Kurde, wyszło mi, że 17, ale nie.
No ostatnie słowo. Ile ma?
No tak z 17 to nie, to może dobra, dajmy 20.
Mogę ja ci powiedzieć, czekaj, ja ci powiem.
Matysiu, ta linijka ma 17 centymetrów.
Ty policzyłaś tak, na 6 policzyłaś 5.
I...
17 centymetrów ma. Czyli...
A czyli dobrze policzyłam, <laughs> no to 17.
No dobrze, ale zaraz, ale powiedziałaś, że ma 20, więc niestety nie możemy zaliczyć. Moje drogie, wszem i wobec ogłaszam remis!
Tak!
Tak!
Teraz czas, Kalinka, żebyś spakowała się do swojego tornistra. Tu widzę, Gilda już siedzi, szczęśliwy misiu. To co, teraz pakujemy, bo jeszcze musimy co zrobić? Przygotować ubrania.
Trzeba się przygotować psychicznie i fizycznie.
Tak, Matysia, zwłaszcza psychicznie. A ty przygotowałaś sobie już rzeczy na rozpoczęcie roku?
No nie, ale mamo, przecież mam jeszcze czas.
Jeszcze tylko ubranie i już jestem gotowa. Nie, to raczej na bal, a nie do szkoły. Ech, to też na bal. To nie. To też nie. Już wiem, co tu mogę zrobić. Mam trzy kreacje. Taką. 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 Zrobimy szkolny pokaz mody.
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Giving me more heart, sky higher than mountains. Kinda love could turn me inside out. I wanna be yours. Take me to Saturn while I'm still tangled up in your sheets. I'm leaving traces of golden, yeah, when you're holding me. No, I probably sound like I'm losing my mind, but I swear every time you look in my eyes, my head feels like a fountain
To jest to!
overflowing, going upside down. Giving me more.
Wszystkim pierwszoklasistom życzę sukcesu w całej szkole.
A wszystkim ósmoklasistom życzę przetrwania, żeby dali radę przez ten cały rok, no i żeby dobrze zdali egzamin ósmoklasisty. Pa, pa! Jak wam się podobało?
Pa! Jak wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Matyldy Świat. Świat Matyldy znaczy.
Tak! Mua, pozdrawiam was!
Pa!